Cześć kochani, witam Was na kanale Good Luck. Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy odcinek, ponieważ dawno na moim kanale nie było, także przyszedł czas najwyższy i dzisiaj będzie wymianka zdrapkowa. Wymiana zdrapkowa będzie z fantastyczną dziewczyną, która też prowadzi kanał zdrapkowy. Mianowicie będzie to wymiana zdrapkowa z Natalią z kanału Natko Drapiemy. Kochani, z Natalką umówiłyśmy się na wymianę o wartości 40 zł. Także nie będziemy przeciągać. Ja już otworzyłam kartonik, bo żeby było po prostu szybciej. Także ja go ściągam i pokażę Wam, co tu Natalka dla mnie przygotowała. I tak. Mamy tutaj magiczny jednorożec, krem do rąk, wygładzenie. Także fajnie, bo ja tego nie znam, także przetestujemy sobie. Mamy bardzo słynny batonik Wanted. <laughs> Nigdy go nie próbowałam, ale po prostu jest bardzo aktualnie reklamowany, także fajnie będzie go sobie spróbować. Mamy tutaj Wawel, czekoladkę Tiki Taki. Bardzo lubię cukierki Tiki Taki, także czekoladka na pewno też jest przepyszna. Mamy tutaj kolejny batonik Wanted. Fajnie, bardzo się cieszę. Jeden dla mnie, jeden dla męża. <laughs> Może się z nim podzielę. Mamy tutaj, kochani, króweczki. Kto nie lubi krówek? <laughs> Mamy tutaj taką monetkę. Aha, to jest monetka z lotto, widzicie? O, widać, widać. Mamy, kochani, jeszcze coś, co bardzo, bardzo lubię, za co Ci bardzo, bardzo dziękuję, kochana. Nie jadłam już bardzo długo, ale uwielbiam jeżyki niebieskie i złote, także oj, bardzo Ci dziękuję. To zaraz do kawki sobie zjem. Mamy tutaj coś takiego pysznego, nie jadłam jeszcze. Alpejskie mleczko o smaku czekoladowym, na pewno jest przepyszne. Nie wiem, kochana, po co aż tyle tego tu zapakowałaś. O, kochani, tu jest więcej, dużo więcej tych krówek. O, jeszcze tutaj mamy króweczki, zobaczcie. Bardzo, bardzo dużo tego Natalka zapakowała, niepotrzebnie aż tyle, bo wiadomo, wymiana zdrapkowa to jest wymiana zdrapkowa. Tutaj mamy coś takiego, to domyślam się, że do włosów, no bo każdy by się skapnął. Zaraz poszukamy sobie po polsku, ale nie wiem, czy znajdę. Nie mam pojęcia. Aha, tutaj jest czapka z maską do włosów. Także na pewno to przetestuję, bo moje włosy aktualnie wołają o pomstę do nieba. <laughs> Mamy tu zozolki, smaki dzieciństwa. Dawno, bardzo dawno nie jadłam, także z chęcią powrócę sobie do tego. Mamy tutaj jeszcze monetkę. Aha, poczekajcie. Aha, obydwie są, widzicie, bo wcześniej nie zauważyłam, z numerkiem 13. Pechowo szczęśliwa liczba. Mamy tu jeszcze, kochani, taki fajny długopisik. Od razu wrzucę sobie do torebki, bo ja wiecznie nie mam czym pisać. <laughs> Wszystko mi ginie. Mamy tutaj drapaczek. Tym drapaczkiem sobie dzisiaj będziemy drapać. O, to jeszcze, kochani, nie jest koniec. Mamy tutaj takie fajne coś. Bardzo lubię takie różne rzeczy. Nie mam pojęcia, co to jest. Domyślam się, że takie musli jakieś. Orzeszki ziemne solone w mlecznej czekoladzie. A czyli nie musli, ale na pewno coś przepysznego. Może tutaj postawimy. Jeszcze to nie jest, kochani, koniec. Mamy tu, o, mini sezamki, ale nie znam, nie znam. Znaczy ja znam sezamki, ale znam takie, wiecie, oryginalne, kupowało się kiedyś po 3 sztuki, także bardzo lubię sezamki. Na pewno też skosztujemy sobie z mężem. I pewnie dzieciaki też. Mamy tu, kochani, jeszcze liścik.
O, już sobie bierzemy taką piękną kopertkę. Mamy tutaj, już momencik otwieram. O, tutaj widzicie Żyrardów, stamtąd pochodzi Natalka. I jest napisane tak. Justynko, bardzo się cieszę na naszą wymianę. Mam nadzieję, że zdrapki będą szczęśliwe. Wrzucam jakieś smakołyki, aby w razie czego było czym zajeść smutki. Szczęścia, kochana, pozdrawiam, Natalia. Natko drapiemy. Kochana, ja Tobie życzę wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo zdrowia. To jest przede wszystkim. A jeśli chodzi o naszą wymianę zdrapkową, to oczywiście życzę Ci jak największych wygranych, żeby te zdrapki jednak mimo wszystko nie przyniosły mi wstydu, żeby coś tam się zwróciło. Mam nadzieję, że jednak będziesz zadowolona, tam też coś Ci dorzuciłam. Może nie tak dużo jak Ty mi, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będziesz usatysfakcjonowana. I mam tak, brylanty z numerkiem 5, mam rubinowe 7 z numerkiem 29 i mamy jeszcze ekstra pensję z numerkiem 28. Kochani, ja ten filmik nagrywam, co jest dzisiaj piątek. On będzie później na kanale, ponieważ Natalka jeszcze mojej paczki nie otrzymała. Ale jako ciekawostkę powiem Wam, że dzisiaj właśnie ktoś zgłosił się po ostatnią nagrodę główną w zdrapce rubinowej 7 i jest to wygrana w Przemkowie, bardzo blisko mnie, także <laughs> niestety to nie byłam ja, ale szkoda. Ale oczywiście gratuluję osobie, która wygrała. Także kochani, ja to tutaj przerzucę. Ja to przerzucę wszystko i zaraz będziemy drapać. O, troszkę pohałasujemy. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za te wszystkie cudowne dodatki. Nie musiałaś aż tyle tego tutaj wrzucać. Wystarczyła jakaś czekoladka i byłoby w porządku. O. Także kochani, nie będziemy przeciągać. Tutaj mamy jeszcze liścik. I zaczniemy sobie może właśnie od tej rubinowej siódemeczki. Dobra. I tak. Szukamy, wiadomo, siódemki, rubinku i wtedy wygrywamy. Przypominam, że wymianka jest na 40 zł. I tak mamy 18, 25, 35, 41, 38, 19, 28, 13, 15 i 24. Także nic nie ma, ale tak jak mówię, Natalia tyle tutaj dała przysłowiowych pocieszaczy, że tu naprawdę nic więcej nie trzeba. I teraz mamy ekstra pensję wygrywające liczby 31, 12, 30 i 27. U mnie jest tak: 19, 21, 29, 33, 28, 13, ekstra pensja, 15, 7 i 32. Także ekstra pensja pusta. I przechodzimy sobie do brylantów. Wybrałam sobie u Natalii, miałam możliwość numer 5, także jeśli te brylanty będą przegrane, to ty się, kochana, nie przejmuj, bo będzie to moja wina. <laughs> Ok, i zaczynamy po kolei. Szukamy trzech identycznych symboli. Brylanty mnożą razy 2, a korona mnoży razy... Nie, brylanty razy...
Tak, razy 2, dawno nie drapałam tej zdrapki, brylanty mnożą razy 2, a korona razy 5. Także pierwsza gra jest pusta. Teraz mamy świnkę i perełkę, różę, różę i brylant. Następnie jest lustro, trofeum, prezent i kapelusz. Oj, coś ta ostrość na tych brylantach nie bardzo. Nie wiem, dlaczego tak jest. Czekajcie, kochani. O, troszeczkę lepiej. Ok, gra szósta. Okulary, lustro. Gra siódma. Szminka, torba. Gra ósma. Moneta i torba. Przechodzimy sobie dalej. Gra dziewiąta. Mamy garnek, naszyjnik. Gra dziesiąta. Mamy monetę i koronę. Gra 11. Jest portfel. Jest portfel i jest perfum. Także pusto. Gra numer 12 jest zegarek złoto. Gra numer 13 jest kufer i perła. Także nic nie ma. Przechodzimy sobie do gry numer 14. I mamy tak. Klucz, czekolada, kufer, kolczyk, zegarek, zegarek i perfum. Następnie jest szminka, worek, dzwonek, podkowa. Gra numer 19 to jest naszyjnik i portfel. Gra numer 20 szminka i pierścionek. Idziemy dalej. I teraz tak. Podkowa, okulary, tron, garnek, klucz, klucz, złoto. Gra numer 24 bransoletka, korona, kapelusz, naszyjnik. Idziemy dalej. Ostatnie 2, 4, 5 gier plus bonus jest tak. Pierścionek, czekolada, worek, dzwonek, pierścionek, garnek, dzwonek, róża, moneta, świnka. <laughs> I teraz ostatnia szansa jest w bonusie. Czekajcie, bo tutaj coś się złego mi dzieje. O, w bonusie mamy gwiazdkę. Także brylanty z numerem 5 są przegrane, ale to nie szkodzi. Dostałam bardzo, bardzo dużo pocieszaczy. Już ich nie będę tutaj wyciągać, ale jeszcze tam postaram się cyknąć dla Was najwyżej zdjęcie. Mamy wymiankę, miałyśmy na 40 zł. Ja mam nadzieję, że u Natalki pójdzie dużo, dużo lepiej. Mam nadzieję, że będzie zadowolona, szczęśliwa. Kochani, ja Was zapraszam na kanał do Natalii. Sprawdźcie, jak poszło jej. Ja z niecierpliwością czekam na jej filmik. Pamiętajcie, Natko drapiemy, <laughs> kanał Natalii. Kochani, ja Was pozdrawiam. Natalii jeszcze raz bardzo dziękuję za wymiankę. I myślę, że słyszymy się w następnym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich, do usłyszenia, cześć.